Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale Z J P T V. Teraz powiem wam o takim kwiatku żółtym, który rośnie wszędzie, na łąkach, na ogródkach. Rośnie on dziko. To jest taki dmuchawiec, mniszek lekarski, taki kwiat fajny, żółty, piękny. On ma zdrowotne właściwości, on jest lekarski. Ma takie właściwości jak działanie przeciwbakteryjne, przeciwzapalne, działanie antyok-, antyoksydacyjne. Robi się z niego herbatki, napary, można go wpierdzielać nawet na surowo, ale on jest taki gorzki. On pobudza pracę woreczka żółciowego czy coś i on wspomaga produkcję żółci czy coś tam. I, I nie powinni tego mniszka spożywać ludzie, którzy mają problemy z nerkami. To gdzieś tam przeczytałem. Ja to osobiście nie lubię za bardzo mniszka lekarskiego, chociaż podobno miód z mniszka lekarskiego jest bardzo dobry, bardzo zdrowotny. A wiadomo, co gorzkie, to leczy. I ja na przykład dołożyłbym do tego sobie na przykład, nie wiem, cukru albo czegoś, żeby to słodsze było i wtedy mógłbym sobie normalnie to jeść garściami. Może to cukrem albo placki może z mniszka robić można, zdrowotne placki, takie ciasta z, przyzdobione mniszkiem lekarskim. <laughs> Nie no, to takie w żartach wiadomo. Co, jak przekwitnie mniszek lekarski, to później mamy takie dmuchawce. Mamy takie dmuchawce i one tak, ten wiatr takie roznosi, tak wszędzie tego pełno lata, takie to są nasiona i tak właśnie się rozmnaża mniszek lekarski. Co tu jeszcze można powiedzieć o tym mniszku lekarskim? Do niego ciągną różne owady, pszczoły, os, osy, różne robaki czarne, tak jak do, wiadomo, jak mamy na przykład żółtą koszulkę, to pełno tego robactwa czarnego się do nas przylepia. Dlatego, że robactwo lubi żółty kolor. Tak, jak zerwiemy łodygę tego mniszka lekarskiego, to jest taka rurka i wypływa takie gorzkie mleko, takie mleczko. I później jak sobie na przykład na skórze porobimy tym mleczkiem, tak się pobarwimy, no to później się takie ciemne robi na skórze, takie jak to wyschnie, to takie brudne się robi na skórze. No i tyle o mniszku lekarskim. Jak, jak widzicie, pszczółki sobie to ładnie zapylają, sobie ładnie tam to opierdzielają tam po, swoje, <laughs> po swojemu i później lecą do ula i robią z tego miód. Między innymi właśnie mniszek lekarski ma dużo tego tam, tego tych soków, co tam, tego nektaru, co te pszczoły to lubią.
Co ludzie jeszcze robią z mniszka lekarskiego? Syropy, to chyba już mówiłem, syropy, kompotów chyba nie robią. Pewnie jakieś nalewki z, win, z mniszka lekarskiego, zdrowotne, yy, można różne tam rzeczy pędzić. Dobra, kończę już o tym mniszku i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i lajkowania, klikania w dzwoneczek. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę smacznego mniszka lekarskiego. Trzymajcie się, cześć!